Cześć, witajcie, z tej strony Robert, zapraszam Was dzisiaj do takiego większego rozpakowania, natomiast nie będziemy mówić co o pierwszych wrażeniach, może takim odczuciu, jeżeli chodzi o wygląd urządzeń, no bo za mało mam czasu niestety, trochę później dostajemy, ale i tak się cieszę, bo mam właściwie wszystkie modele. Zacznijmy sobie od tego, co jest mniej interesujące, w sensie słuchawki te AirPodsy nowe, czwórki, ale z A C, z A N C, czyli z aktywną redukcją szumów, to jest akurat spoko, bo znaczy w sensie jestem ciekaw, jak to sobie radzi, bo znam słuchawki douszne, niedokanałowe, które mają A N C i działają różnie. Zresztą zobaczymy, bo mam też chyba free, te, nie FreeBudsy, tylko budsy od Samsunga, więc może sobie je zestawimy. Zobaczymy, to jest pierwsza rzecz. Portfel to jest świetna rzecz do przyczepiania, korzystam cały czas z portfela, uważam, że to jest rewelacja. One oczywiście są tutaj jakby zabezpieczone, że, że tam nie można zeskanować karty i tak dalej. Wiem, że dużo osób mówi, że, że to jest badziewie, ale ja jestem z tego mega zadowolony. W sensie korzystałem w tej pierwszej generacji takiej skórkowej, teraz mam taką w innym kolorze i uważam, że to jest absolutny sztos. Portfela klasycznego nie noszę, tylko to ze sobą. I fajnie, no bo one mają Find My, więc w razie jak gdzieś je zostawię, to przynajmniej wiem gdzie. Zwykły clear case, więc spoko, ok, do szesnaście Pro. Mamy też do szesnastki silikonowy MagSafe. Powiedzmy, że ciekawie wyglądają te dziury w przypadku ułożenia aparatów. Głównie chodzi o to, że, <laughs> że no zmieniło się trochę, tak, ale to właściwie z tych największych zmian to tyle. Więc przechodzimy dalej. Później mamy do szesnaście plusa, też silikonowy, żół-, żółty, więc zobaczymy. Akurat żółty jest spoko. No i do Maxa jest silikonowy case, również MagSafe. I to tyle. Jeżeli chodzi o telefony, no to tak, no to mamy szesnaście Pro w tym kolorze takim tam desert, tym, tym, tym jasnym. Mamy tutaj szesnaście zwykłą wersję, tak, to jest szesnastka zwykła. Mamy oprócz tego szesnaście Pro Maxa w czarnej wersji, chyba najładniejszej, przyznam szczerze. No i mamy też szesnaście Plusa w wersji białej, więc tak to w skrócie wygląda. Ja zabieram się za odpakowanie, więc będziecie mogli to zobaczyć. Odpakujmy sobie może razem tutaj jeden, resztę wam pokażę już później, jak będą odpakowane. Zacznijmy sobie od tego, który mnie najbardziej interesuje, czyli szesnaście Pro Max. E, oczywiście wszystkie wam pokażę tak na zbliżeniu. Natomiast jeżeli chodzi o pudełka, no to różnica jest taka, że Pro są widoczne z przodu, zwykłe są widoczne z tyłu. E, tak to wygląda, nie ma tutaj rozróżnienia, jeżeli chodzi o kolorystykę pudełek. Uważam, że tam to było fajniejsze, w sensie, że Pro były czarne pudełka, a tutaj mieliśmy białe. Wyglądało to lepiej. No ale dobra, nieważne. Tutaj są oczywiście wersje takie większe, terabajtowe, chyba piętnaście, pięćset dwanaście są w przypadku zwykłych wersji. I tyle. Różnica oczywiście jest taka, no to wygląda tak jak jedenaście Pro Max czy dwanaście Pro Max, więc no dwanaście Pro Max, więc tak to mniej więcej się prezentuje ten kolor, ale wygląda to świetnie. Ten, no to jest takie Trochę matowy bym powiedział ten tytan. Spoko. Spoko, fajnie to wygląda. Oczywiście mamy tutaj folię na dzień dobry, więc to sobie możemy zdjąć, odpalić. W zestawie mamy tylko kabelek i szpileczkę, tak to jest teraz pakowane. No i teraz miłośnicy naklejania naklejek. Niestety w tym roku naklejek już nie mamy. Powiem szczerze, ja mam te naklejki z poprzednich lat, nie wiem, ja nigdy ich nie wykorzystywałem. Oczywiście można się śmiać, że przyklejamy je na lodówkę czy na golfa, ale, ale fakt jest taki, że nie wiem, że może ktoś z tego korzystał i do czegoś wykorzystał. Jeżeli tak było, to dajcie znać oczywiście w komentarzu, jak wy wykorzystywaliście swoje naklejki. No i kabelek oczywiście, no tutaj U S B C, U S B C, jakiejś wielkiej filozofii nie ma. Teraz rozpakuję wszystkie modele i za chwilę do Was wrócę. Porównanie oczywiście przed nami i to będziemy sobie gdzieś tam robić. Z punktu widzenia takiego estetycznego można powiedzieć, że wszystkie są dymione i to jest jak najbardziej spoko. Jeżeli chodzi o ramki w wersji zwykłej też są matowe, więc wygląda to bardzo, bardzo w porządku. Oczywiście w kolorze obudowy. Inne ułożenie aparatów i na to zwracam uwagę, więc mamy takie pionowe. No, znaczy wygląda inaczej, tak? Już ja nigdy nie jestem złośliwy, jeżeli chodzi o to, że nie wiem, czasami to jest zmiana powiedzmy sama w sobie, bo on, ich rozmiary się nie zmieniły, więc to zmiana sama w sobie, żeby po prostu case'y nie pasowały, ale to ułożenie aparatów jest inne i wydaje mi się, że te oczka są też trochę większe, tak przyznam szczerze. Przynajmniej takie mam wrażenie, może przez to, że jedno pod drugim. Jeżeli chodzi o rozmiary, no to oczywiście różnica jest między zwykłymi wersjami Pro, no bo te zwykłe wersje zostały mniej więcej takie same. Tutaj mamy sześć i trzy i sześć i dziewięć, więc nam to troszkę urosło. I czy faktycznie są większe? Są nieznacznie, ale jednak. Czy na szerokość? Nie, ale na wysokość jak najbardziej tak. To nie jest jakaś gigantyczna różnica, powiem szczerze, więc nie wiem, czy specjalnie bym się tym jakoś przejmował, chyba że ktoś był osobą, która do tej pory walczyła ze sobą i tęskniła po prostu za wersjami mini względem podstawowych wersji, więc tak to wygląda. Czy ten taki brązowy nowy jest rzeczywiście super piękny? Wygląda lepiej niż na tych, powiedzmy, renderach, które widzieliśmy, bo wtedy mi się to niespecjalnie podobało. Teraz wygląda moim zdaniem to zdecydowanie lepiej, ale też zdecydowanie jaśniejsza jest ta, ten tył, tak przyznam zupełnie szczerze. No i chyba dobrze, chyba dobrze, bo ten ciemniejszy odcień mi się mniej podobał. Jeż, ale tak jak mam tak spojrzeć, to różnica jest też taka w tej fakturze chyba trochę jednak mimo wszystko. Chociaż może nie. Przyznam szczerze, przynajmniej w tej wersji takiej morskiej bym powiedział, to on wygląda na taki bardziej dymiony niż ten taki podstawowy, niż ten, ta wersja Pro. No ale mniej więcej to jest to samo. Tu mi się specjalnie nie czepiał, ułożenie przycisków jest identyczne. Oczywiście mamy wszędzie ten dodatkowy przycisk, tu niezależnie czy wersja Pro czy nie Pro i to jest spoko.
Tak, to jest fizyczny przycisk, który się naciska, bo tego byłem najbardziej ciekaw, bo Apple unikało powiedzmy tego, te, tego nazewnictwa, że jest to przycisk. No ale już widać, że chociażby względem ramki, że na przykład wersje Pro, one będą zdecydowanie mocniej na tym tytanie się palcowały niż wersje podstawowe. Natomiast jeżeli chodzi o maksy i plusy, no też jest większy ciut. No mniej więcej chyba to samo, tak, tak na dobrą sprawę. Jeden i drugi jest oczywiście patelnią i, i tu jest podobnie, czyli wersja aluminiowa po prostu się nie będzie tak palcowała na ramkach i wygląda to właściwie identycznie. Też mamy te przyciski, które są tutaj powiedzmy do naciskania. Póki co powiem, szkoda, że one służą tylko do jakby konfiguracji aparatu, w sensie manipulowania ustawień aparatu, natomiast no podejrzewam, że to się zmieni w sumie tak samo jak na początku Action Button był taki dość ograniczony, a później oczywiście pojawiły się skróty i tak dalej, można właściwie tym przyciskiem robić cudawianki, co tam tylko chcemy. Więc to jest spoko i, i jak najbardziej ok. No tak, nie no, wygląda to bardzo podobnie, bym powiedział. I muszę przyznać, że no cóż, rzecz, która chyba mnie najbardziej interesuje, tak na dobrą sprawę, no to czy yy, faktycznie te ramki są... Dobra, skonfigurujmy sobie, ale no tak, są mniejsze. Są mniejsze, może zeskanuję sobie i niech to się już tam dzieje, magia. Mm, ale są te ramki mniejsze, widać, że one są mniejsze, więc spoko, to jest ok. No dobra, ja sobie skonfiguruję urządzenia, wszystkie oczywiście, więc to trochę zajmie, natomiast ym, widzimy się na pewno w jakichś porównaniach. Myślę, że zaczniemy sobie piętnaście Pro Max i szesnaście Pro Max, będzie to najbardziej sensowne. Z tego, co widziałem, oczywiście nie lubię się sugerować tego, co widziałem gdzieś tam w sieci, ale pierwsze osoby, które miały wcześniej iPhony, mówią, że wyniki na baterii są absolutnie kapitalne. To będzie duża odmiana względem piętnaście Pro Maxa, z którego niespecjalnie byłem zadowolony, więc zobaczymy. Mam nadzieję, że tak faktycznie jest. No dobra, jesteśmy kilka godzin później. Tak na dobrą sprawę przyznam szczerze, że bawiłem się trochę, natomiast jeszcze w stu procentach się nie przeniosłem, biorąc pod uwagę to, że mam po prostu za dużo tych aplikacji do logowania i nie wszędzie jestem zalogowany, a dzisiaj jednak więcej mnie nie było w domu niż byłem, więc latałem z dwoma. I pomimo tego, że ta różnica wysokości tutaj występuje, powiem szczerze, że kompletnie tego nie czuję. W sensie, jak chwytałem ten telefon, miałem wrażenie, że chwytam po prostu poprzedni. Wygląda to prawie identycznie. Jeżeli chodzi o ten przycisk dodatkowy, no to zwracam uwagę, że raz odruchowo udało mi się z niego skorzystać. W sensie wyjąłem telefon z kieszeni i obracając telefon tak do zdjęcia, chwyciłem i nacisnąłem od razu po prostu mm, kciukiem.
Może to jest to, że w sensie, że to będzie tak domyślne, w, jakby w moim przynajmniej rozumowaniu, że rzeczywiście tak będę klikał ten przycisk, żeby robić zdjęcie. Natomiast jeżeli chodzi o robienie samo zdjęć, to klasycznie dotykałem na ekranie, więc na razie użytek powiedzmy czysto zabawowy, zabawowy, jeżeli chodzi o ten przycisk. Natomiast no tylko daję znać, bo to oczywiście będzie w pierwszych wrażeniach. On się naciska, natomiast czujemy takie lekkie naciśnięcie i takie mocne naciśnięcie, w sensie takie fizyczne i takie haptyczne, tak bym je podzielił. To haptyczne to jest w momencie, kiedy zmieniamy te poszczególne funkcje, mocne jest wtedy, kiedy rzeczywiście robimy zdjęcie lub rozpoczynamy nagrywanie. Tylko czy to będzie moja domyślna forma? Nie wiem. No, ja powiem szczerze, na przykład na wakacjach albo w miejscach, gdzie jestem na przykład na jakiejś konferencji, zawsze action button ustawiałem sobie jako przycisk do robienia zdjęć, no bo wtedy było mi łatwo szybko po prostu chwycić telefon i zacząć robić zdjęcia, czy nagrywać jakieś tam przebitki, cokolwiek. Teraz może będę korzystał z tego, a tutaj po prostu klasycznie zostawię sobie to po prostu na latarkę, jak do tej pory miałem. Więc zobaczymy. No te ramki są trochę mniejsze, ale to będziemy o tym mówić w porównaniu. No robi to wrażenie o tyle, że mam wrażenie, że jest smartfon nowy, o tyle, że po prostu piętnaście Pro Max jest po prostu trochę porysowany i tego tutaj nie widzę <laughs> i to jest ten plus. Ale przyznam szczerze, że jakby jest, jest spoko, ale no nie czuję jakby jeszcze tej takiej gigantycznej różnicy. Może muszę się po prostu bardziej w niego zakopać i bardziej go gdzieś tam pod siebie jeszcze ustawić. Co do reszty, nie wiem, zobaczę, będę sugerował się waszymi komentarzami, to gdzie dacie znać, który smartfon was bardziej interesuje, ja się na niego później przerzucę w kolejności następnej, no bo to jakby materiały mają być dla was, a nie dla mnie, a mnie obojętne, czy to będzie podstawowa szesnastka, czy szesnaście plus, czy wersja Pro. Dzięki bardzo, oczywiście jakieś przykładowe zdjęcia wam tutaj wrzuciłem, jeżeli macie dodatkowe pytania, oczywiście komentarze są dla was, aktualne ceny znajdziecie w opisie, no i trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.